Wszyscy. Wszystko sikalafam.
Będzie część.
O!
O! No,
Szczęść Boże, witam.
no bo co?
Ja się tu muszę... Bo ja tam zrobiłem problem jeden w tego 30. Ja taki, że ja drugiego sobie przypomniałem o tym, że ja 30 miałem się z księdzem spotkać.
No jaki był problem?
I ja mówiłem to na live'ie, bo ja zostałem sam w domu, bo 30 to była sobota. Ja zostałem wtedy sam w domu.
Aha. Małą?
Słucham?
Z małą? Czy bez małej?
Nie, samemu, bez małej. Mała była u dziadków akurat z Kingą.
Aha.
I wiesz, ja zostałem, aż nie wiesz, przepraszam, bo że na tytuł poleciałem.
No spoko jest.
I ja zaspałem, była 15. Ja tak sobie wstaję, no i tak sobie normalnie <laughs> dzień spędzam.
Mhm.
I później przechodzimy sobie w poniedziałek, bo idziemy na spacer. I ja tak patrzę, ta wywieszka właśnie była o tym spotkaniu.
Tak.
Tak mówię 30, mówię, o, muszę iść na to spotkanie. Patrzę na telefon, a to już nie było 30. Mówię, nie, jaką klapę tutaj zaliczyłem.
Tak. Spoko, ale wiesz, ja też, bo ja pamiętałem dzień przed, że miałem właśnie do ciebie napisać, że będę też ci przypomnieć, ale znowu jeszcze tam po drodze tam mi wyskoczyła Warszawa i Kielce, w sensie po Warszawie, no ale też po prostu mi się zamotało wszystko, ale nadrobimy to.
Możemy to nadrobić, bardzo chętnie.
Kiedyś to się na pewno uda. No i jak żyjemy? Co u ciebie?
A w porządku, bardzo fajnie. Oprócz tego, że oglądałem coś przez 40 minut, ale już wyłączyłem.
Co oglądałeś?
No mecz Polaków tutaj. Bardzo, bardzo dobrze gramy.
Mm.
1-0 dostajemy od Mołdawii.
Jak zawsze.
Jest super, jest pięknie.
No, standardowo.
<laughs> Standardzik, no.
Ja właśnie mnie pytają na live co chwilę, czy oglądam, ale ja mówię, że wiem, jak jest.
A, ksiądz już nie ogląda w ogóle. Ksiądz już wiarę stracił w nich.
No bo, znaczy, wiesz, ja czekam na nowe. Ja wierzę, że w naszej polskiej piłce musi przyjść jakby zupełna nowość. I wtedy coś się zacznie może dziać.
No, to musiałoby się tam wszystko wyburzyć i wybudować od nowa, żeby to się wszystko zmieniło.
No, no tak mi się trochę wydaje.
Ten sposób zarządzania.
Ja ogólnie jestem optymistą, natomiast no.
Ja też jestem optymistą.
<chuckles>
Ja zawsze przed meczem odpalam ten mecz, mówię, dzisiaj wygramy. Wszystko się kończy po 10 minucie. Jak widzę, jak oni grają.
A która jest minuta teraz w ogóle?
Słucham?
Która jest minuta teraz?
Teraz to chyba jest druga połowa się zaczęła obecnie, zaraz powiem. 52 i jest 1-0 dla Mołdawii dalej.
No to może jeszcze coś tam uciułają.
No może uciłają, no zobaczymy, jak to będzie.
Ten remisik chociaż. O, 1-1 jest mi tutaj piszą.
Jak się... 1-1?
No, Dawid mi pisze, że jest 1-1, moderator mój.
A mi też coś napisał, że 1-1.
Ło, no to mówisz, że masz.
Wykrakaliśmy!
Mówisz, że masz, no.
No.
Słowo ma moc.
No tak.
To jeszcze na 2-1 byśmy sobie zażyczyli. A co?
Ale ciekawe, czy zaliczyli, nie? Bo mi pokazuje niby, że jest 1-1, ale że jakiś war jest. Więc zobaczymy.
Aha. No to się już.
A kto strzelił, widzowie?
Kto strzelił? Mam pytanie do ciebie tutaj od widzów. Co Geluś radzi uczniom z okazji jutrzejszych lekcji?
Słucham.
Radzę wam tak, przede wszystkim nie zaspać, przyjść do szkoły z uśmiechem na twarzy.
Pięknie to mówisz, mów dalej. <laughs> To taki mój content bardziej.
<laughs> Aha. No to Świderski, o, Świderski, no to fajnie, bardzo fajnie.
<laughs> Co tam? Świderski, u mnie też piszą właśnie Świderski.
Lepiej, że Świderski niż że Milik.
No to
Co mogę radzić? Nieważne, co was tam napotka, pamiętajcie, że to nic nie zmieni. Może być źle i może być dobrze. Jak będzie dobrze, no to jest super. Jak będzie źle, to pamiętajcie, że mogło być jeszcze gorzej.
No dokładnie. Tu piszą, jak ja radzę wypić paczkę melisy, bo inaczej się nie da.
Tak. Znaczy nie, właśnie też się zastanawiam, bo ja chodziłem do szkoły, ja też miałem w szkole różnego rodzaju takie dziwne sytuacje i też no, były dni, że w ogóle mi się nie chciało do tej szkoły chodzić, że jak słyszałem szkoła, to aż zawsze pamiętam niedziela, leciało rancho o 20 czy o 21. Jak tylko słyszałem tą muzykę z rancho, mówię, o nie, w poniedziałek do szkoły.
Mhm.
To już się tego nie da cofnąć.
<chuckles>
Ale co oni mi teraz na tym czacie piszą, co się w tej szkole dzieje, to ja nie wiem, czy to są jakieś historie wymyślone, czy o co tu chodzi, ale jeżeli tak jest, to ja naprawdę się nie dziwię, że niektórym się nie chce do tej szkoły chodzić. Bo...
No. Tak, to coś w tym jest. Ja akurat pracuję w dobrych szkołach, więc u mnie jest w miarę tak, nie mam jakichś tam grubych akcji. Chyba, przynajmniej tak mi się wydaje.
Mhm.
Ale no, ogólnie jest
A to w ilu szkołach ksiądz pracuje?
W liceum i w podstawówce. W liceum sobie takim najlepszym w powiecie, w Malczewskiej takiej, no i w podstawówce jednej, tutaj niedaleko mojej parafii, więc tam jest okej.
Aha. Mhm.
Czasami jest ciężko, ale to jest kwestia dogadania gdzieś tam się udaje.
Okej. Ale słuchają na tych lekcjach, czy tak olewają?
W liceum mam 6 pierwszych klas, to w żaden nie ma problemu, wszyscy słuchają. W podstawówce mam 2 czwarte, to tam jest różnie, zależy chyba od dnia. No i jeszcze jedną siódmą uczę, no to siódmą też bez problemu.
Mhm.
Więc ogólnie jest okej, raczej tak.
Ja w liceum miałem fajnego księdza od religii. Bardzo fajny był. No.
Tak? W Radomiu?
Nie, ja jeszcze wtedy w Radomiu nie mieszkałem. Ja wtedy w Ostrowcu, z Ostrowca byłem.
Aha, a no tak. Rzeczywiście, tak, to wspominałeś.
No.
A teraz tak w ogóle ty jesteś, bo ostatnio jak mieliśmy, w sensie, jak byłem u ciebie, jak się spotkaliśmy na OME pierwszy raz, to byłeś w innym pomieszczeniu, to jest
Tak? Nie, to jest to samo pomieszczenie, tylko że miałem troszeczkę zmienioną kamerkę w innym kierunku. Ta kamerka była nakierowana bardziej na to, co jest tutaj, a teraz sobie troszeczkę wszystko przemieściłem, żeby tu się więcej działo, sobie LEDy zamontowałem, więc to jest dalej ten sam pokój.
Aha. Okej. Właśnie.
Tylko,
Ale czy to jest tak jakby specjalny pokój właśnie na live'y?
czy no poniekąd tak, kiedyś tu było łóżko, ale pozbyłem się tego łóżka, w sumie po roku się udało tego łóżka pozbyć. Rok się prosiłem, żeby mi łóżko zabrali, w końcu mi zabrali.
<chuckles>
I no tak, no generalnie na razie to tak wygląda, że sobie tutaj streamuję i tutaj no nie śpię, wiadomo, że nie, bo sypialnię mamy tam, ale ten, no taki typowo właśnie pod live, chociaż nie podoba mi się ten pokój tak typowo pod live, bo jest za duży i jest echo takie trochę, mnie to denerwuje.
Mhm. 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 Mhm.
Ja kiedyś miałem zupełnie inne stanowisko, miałem taki pokój, który był przedzielony taką kotarą jakby i miałem taki cały w piankach jakby ten swój kącik i...
Mhm.
O, przepraszam, bo 50 zł.
A, wiem, wiem.
Siema bratku, co tam u ciebie? Dzięki, banan. No z księdzem gadamy, z księdzem. Może kojarzysz księdza z TikToka. Dzięki, kumplu.
Pozdrawiam banana.
I kontynuując. Ja generalnie nie lubię, jak jest dużo przestrzeni za mną.
Bana.
Bardzo nie lubię, dziwnie się czuję, nie wiem, bo ten głos mi się tak dziwnie odbija od tego.
50 zł. Siema braku, co tam u ciebie?
I tu sobie jakiś wiatrak postawiłem, tam jakieś krzesełka są tylko po to, żeby to echo było jak najmniejsze.
Wiem. Mhm. Wiem. Ale te LEDy robią dobrą robotę, jeśli chodzi tak jak się pierwsze spojrzenie, to jest spoko.
Ale i tak. No jest lepiej niż było, no to zdecydowanie.
Czaję, czaję.
No.
A czekaj, czyli mała jest u dziadków.
Znaczy nie, dzisiaj już jest tutaj.
Aha, czyli jesteście wszyscy w domu.
Wtedy, tak, wtedy tego 30 Kinga pojechała z mamą do dziadków, a ja sobie mówię, bo ja dzień wcześniej streamowałem chyba do czwartej i jak oni pojechali, to ja o 15 się obudziłem.
A dobra, dobra, rozumiem. O kur...
I mi totalnie ten dzień tak mi wyleciał, ja nawet nie spojrzałem, który jest dzisiaj. Jakbym wiedział, że jest 30, to bo do której było to spotkanie z księdzem?
Mhm. Mhm. Do 20.
No to ja bym przyszedł jeszcze.
No jeszcze, tylko wiesz, właśnie to było tak, że ja też, bo jeszcze z takim drugim księdzem takim z TikToka też się miałem spotkać wtedy, tylko znowu mi się tam jedna osoba troszkę gorzej poczuła i musiałem wracać od razu po spotkaniu.
A w którym to było miejscu dokładnie? Bo ja widziałem ten plakat, ale tam nigdzie nie było chyba rozpisane na tym plakacie dokładnie, gdzie to jest.
No Plac Corazziego? Wiesz, co to jest?
Nie wiem, co to jest.
To była jakaś główna ulica w Radomiu, tam był taki rzeczywiście plac i w sumie tyle pamiętam, bo ja byłem pierwszy raz w Radomiu w życiu. I
Ale to się nazywa Plac Koraciego?
tak, Corazziego przez C, Coraz z jego.
Zaraz zobaczymy, gdzie to jest. Może kojarzę. Tylko.
Radom.
A to tutaj było!
Tak, i tam był właśnie taki plac, tam była taka scena.
Taki park był i taki park był z tyłu. Taki duży.
Tak. No to było przed.
A, to było tutaj. A to nawet nie wiem, że to się tak nazywa, ja praktycznie dzień w dzień tutaj jestem.
No to właśnie. <chuckles> Ja też właśnie wiedziałem.
<laughs>
Ale fajnie, w ogóle Radom ciekawe, ciekawe miasto, ciekawi ludzie. Poznałem jakieś tam, no,
A dużo było ludzi, czy nie? Tak z ciekawości.
ponad 1000. Ponad 1000 jakoś się zrespiło, więc tak ładnie.
Ponad 1000, a kurczę.
Fajnie, bardzo fajny w ogóle klimat, fajni ludzie, fajnie ogarnięte. To było tak naprawdę profesjonalnie zrobione, tam scena i.
No a to i tak ciężko byłoby się chyba do księdza dostać. A to ja... Jak szliśmy, chyba, bo ja tak dzień w dzień sobie spacerujemy z małą i mi się wydaje, że ja nawet widziałem, jak oni tam coś robią.
Mhm.
W sensie, że jak tam było coś szykowane, ale ja nie skojarzyłem, że to jest totalnie na przyjazd księdza robione.
Aha. Tak, to właśnie, no bo tam no przygotowali tam dość długo, bo tam właśnie scena taka.
Bo tam zawsze jakieś właśnie są jakieś takie festyny, nie festyny, jakieś święta chleba, nie chleba, to tam zawsze właśnie w tym miejscu jest takie coś organizowane.
Mhm.
Tam co w sumie co weekend tam się coś dzieje.
Mhm.
Więc ja nawet nie zorientowałem się, że to akurat tam miało to być zrobione. Myślałem, że to jest w ogóle w jakiejś innej części Radomia całkowicie te spotkania.
Mhm. No ja też właśnie próbowałem.
A to ciężko by się było do księdza dostać, jak 1000 osób było.
No tak, ale nie wszyscy robili sobie zdjęcia. Tak jakoś połowa, więc jakoś potem dałoby się urwać.
<laughs> Kurde.
Więc było okej. Często osoby. Bardzo miło mi cię zobaczyć tutaj. Lecę dalej, bo będę kończył niedługo live'a.
Nie ma problemu. Jak ksiądz będzie kiedyś w Radomiu, to proszę pisać. O.
In touch, tak jest. Wszystkiego dobrego dla całej rodzinki.
A ja również wszystkiego dobrego dla księdza.
Zdrówka. Dzięki, trzymaj się. Z Bogiem, hej.
No, Bóg zapłać. Spoko ksiądz. Ja go bardzo lubię. A.
Bananek 50 zł, co wysłał, kurwa. Koleżance troszeczkę odjebało, nie? Kurwa, miałem się księdza zapytać. Nie. Bo ja się chciałem z księdzem zgłosić do tego chóru Julii Żugaj.
Trzymam rękę.
Ale odwaliłem teraz manianę. Cześć.